Temat lekcji: działania na rzecz zmniejszania dysproporcji w rozwoju gospodarczym. Kto z Was ogląda moje lekcje po kolei, to dopiero co mówiłam o jakości życia, o dysproporcjach, jakie są między krajami wysoko rozwiniętymi i rozwijającymi się, a dzisiaj mamy powiedzieć, jakie rzeczy robi się na świecie, żeby te dysproporcje mimo wszystko zmniejszać. To też jest w celach, w wymaganiach maturalnych. Pomoc rozwojowa to jest taki pierwszy termin, który chcę, żebyście zapamiętali, bo jest to taki oficjalny termin mówiący o tym, że różnymi formami wsparcia udziela się, różne formy wsparcia udziela się krajom rozwijającym się. Czyli każdy kraj wysoko rozwinięty świadczy taką pomoc rozwojową, dlatego że jesteśmy we wspólnej organizacji ONZ, o czym za chwilę powiem. No i to świadczenie pomocy nazywa się właśnie pomocą rozwojową. Ten punkt drugi, niech Was nie przeraża jego ilość, ale chciałam Wam skopiować, to jest z naszej rządowej strony ministerstwa, jakie są możliwe typy pomocy rozwojowej, który kraj wysoko rozwinięty może świadczyć krajowi rozwijającemu się. Teraz nie chodzi o to, żebyście znali te wszystkie na pamięć rodzaje pomocy, tylko czytając to, niech Wam tak się głowa otworzy na to, w jaki sposób kraje pomagać mogą. Popatrzcie, że tak jak przy głodzie, mogę podzielić tutaj sobie te różne typy pomocy na pomoc typu ryba, czyli daję bezpośrednią pomoc żywieniową na przykład, daję pieniądze, daję wsparcie budżetowe, daję pieniądze na konkretny cel, ale mogę dać też pomoc typu wędka, kiedy pomagam w ramach jakiegoś programu, reformy temu krajowi się polepszyć. Czyli na przykład kiedy wybuduję im szkołę, to wpływam na ich edukację i pomagam długofalowo. No i mamy tutaj przykłady takiej pomocy programowej w ramach konkretnego sektora, na przykład w sektorze edukacji lub zdrowia, kiedy zbuduję szpital. Pomoc techniczna, mogę kształcić osoby, dostarczać potrzebnych maszyn. Mogę mieć pomoc w zakresie na przykład spłaty jakiegoś zadłużenia, umorzenia kredytu danemu krajowi. I teraz to jest ciekawe, może nigdy o tym nie słyszeliście, dokopałam się do naszej pomocy rozwojowej, aktualnego planu, który Polska ma do roku 2030.
I teraz zobaczcie, według tego planu Polska świadczy pomoc rozwojową 10 krajom priorytetowym i mamy je tu zaznaczone na czerwono. Są to 4 kraje Partnerstwa Wschodniego: Białoruś, Gruzja, Mołdawia, Ukraina. Oczywiście wiemy, że ta pomoc dla Ukrainy, odkąd wybuchła wojna, będzie jeszcze zdecydowanie większa, ale tutaj mamy też bardzo dużo takich indywidualnych zbiórek przez organizacje, a nie pomoc od całego kraju. I mamy 6, którą też mamy, i mamy 6 krajów w Afryce i na Bliskim Wschodzie i świadczymy tą pomoc rozwojową Etiopii, Kenii, Senegalu, Tanzanii, Libanie i Palestynie. Jako przykład walki z dysproporcjami można wskazywać wszystkie działania, jakie podejmuje Organizacja Narodów Zjednoczonych. I jako to, że wszystkie kraje, o których mówimy, są członkiem ONZ, to ONZ, chcąc niwelować te dysproporcje, postawiło sobie tak zwane milenijne cele rozwoju. Między rokiem były realizowane 2000 a 2015, co należałoby zrobić, żeby te dysproporcje zmniejszyć. I dało sobie takie cele, żeby w 15 lat spróbować te rzeczy poprawić. No i ponieważ jesteśmy już grubo po roku 2015, to możemy sobie popatrzeć, jak te milenijne cele rozwoju zostały zrealizowane. I kto z Was korzysta z podręcznika Nowej Ery, to zachęcam Was, żeby zajrzeć na stronę 266 i tam mamy właśnie te cele podsumowane. No i teraz popatrzcie, bardzo ładnie te cele brzmią. Oczywiście wszystko tu jest zasadne, że w tych krajach rozwijających się trzeba to poprawić. No i teraz dam Wam przykłady. Pierwszy cel, zobaczcie, był o głodzie. I teraz czytam Wam, co się udało zrealizować. Liczba osób żyjących za mniej niż 1,25 dolara dziennie zmniejszyła się o ponad miliard, co wpłynęło na zmniejszenie liczby osób głodujących. Drugi cel dotyczył nauczania na poziomie podstawowym i teraz przez te 15 lat liczba dzieci uczęszczających do szkoły podstawowej, nieuczęszczających zmniejszyła się ze 100 milionów do 57 milionów. Trzeci cel dotyczący równouprawnienia. W krajach rozwijających się wyeliminowano nierówność płci w dostępie do edukacji podstawowej, średniej i wyższej. No, czyli tu więcej kobiet miało dostęp do edukacji, bo ta przewaga mężczyzn w niektórych krajach jest ciągle jeszcze duża.
Cel czwarty, ograniczenie umieralności dzieci. I tu bardzo ładny wskaźnik, który pokazuje, że wskaźnik umieralności dzieci do lat 5 spadł z 90 zgonów na 1000 urodzeń do 43 na 1000 urodzeń. Bardzo ładny spadek. Piątka, poprawa opieki zdrowotnej nad matkami. Umieralność kobiet okołoporodowa zmniejszyła się o 45%. Szóstka, HIV i AIDS. Liczba nowych zakażeń HIV spadła o 40%, a malarii o 37%. Stosowanie zrównoważonych metod gospodarowania zasobami naturalnymi. Liczba osób z dostępem do wody z wodociągów wzrosła do 4,2 miliardy z 2,3 miliardy. I stworzenie globalnego partnerskiego porozumienia na rzecz rozwoju. 95% mieszkańców świata w 2015 żyło na terenach objętych zasięgiem telefonii komórkowej. Piękne są te wskaźniki, zwłaszcza mnie cieszą te o umieralności dzieci, więc zobaczcie, ile wspólnymi celami krajów dało się osiągnąć. No i teraz rok 2015 dawno za nami. Mamy postawione nowe cele zrównoważonego rozwoju, które będą realizowane do roku 2030. No więc jeszcze nie mogę Wam opowiedzieć o tym, czy zostaną zrealizowane. Na spokojnie możecie te cele sobie przeczytać. Wszystkie są wspaniałe i oczywiście oby się udawało pomagać krajom rozwijającym się. Mapa dotycząca głodu i niedożywienia. Tu już Wam przed chwilą czytałam, że w tej kwestii też mamy sporą poprawę. No i teraz jeszcze odnośnie programów, odnośnie tego, znacie te milenijne cele rozwoju, wiecie, że pomaga ONZ, że mamy pomoc rozwojową, to jeszcze trzecią rzecz Wam chcę dać. Mamy jeszcze tą ważną bardzo organizację Fair Trade, Sprawiedliwy Handel. Jest to organizacja, nie jedna właściwie, która ma na celu poprawić sprawiedliwość, jeśli chodzi o handel w krajach rozwijających się. I popatrzcie na te smutne fakty. Pracownik plantacji kawy, który zarabia pół dolara dziennie, czyli 100 dolarów rocznie. Filiżanka kawy, którą kupujemy w restauracji, na lekcji wczoraj pytałam moich uczniów, bo ja nie piję kawy, się pytam, ile kosztuje kawa w Starbucksie. No mówią, że z 20 zł. No to w Polsce kupimy kawę za 20 zł, a ktoś, kto najważniejszą rzecz do sporządzenia tej kawy wykonał, czyli zebrał i wyhodował ziarna tej kawy, zarabia na niej między 5 a 25 groszy z tych 20 zł.
No i osoby, które pracują na takich plantacjach, nie są w stanie utrzymać nawet swojej rodziny. I teraz co znaczy ten program? Ten program znaczy tyle, że kiedy kupujecie produkty, które są oznaczone znaczkiem Fair Trade, oznacza to, że jest zagwarantowane, że ten, kto wyprodukował ten towar, dostał uczciwą cenę za ten produkt, sprawiedliwe płace, odpowiednie ma warunki socjalne, ma przejrzyste relacje handlowe. Ten program zwiększa niezależność producentów, podnosi wiedzę i świadomość konsumentów o tym, no, w jakich trudach pewne produkty są wytwarzane w tych krajach rozwijających się. Dużo jest takich organizacji, mówiłam, które wspiera ten sprawiedliwy handel. Popatrzcie, wstawiłam Wam różne loga i teraz zdecydowanie, jak bierzecie jakiś produkt, który nie ma pochodzenia polskiego, dobrze jest popatrzeć, czy taki znaczek na tym produkcie się znajduje. O jakich produktach mowa? No popatrzcie o tych, które właśnie w tych krajach ciepłych, związanych z klimatem produkują, więc bawełnę, orzechy, pieprz, ubrania, herbata, cukier, owoce, kosmetyki, ryż, kawa, banany, czekolada. To są te najbardziej znane produkty programu Fair Trade. No i z dzisiejszej lekcji musicie umieć podawać przykłady działań dążących do zmniejszania dysproporcji w rozwoju gospodarczym. Myślę, że dużo Wam pokazałam, co się na świecie robi oraz popatrzcie na końcówkę oraz dokonuję ich krytycznej oceny, więc śmiało też możecie na maturze napisać, że właściwie to robimy za mało, skoro te dysproporcje nie zmniejszają się w szybkim tempie. Dziękuję.